Cześć serduszko. Teraz Ci przedstawię, jak stopy wysokości odlać wysokości dla darmowej energii. Darmową energię jak się pozyskujesz, masz na moim kanale Boże Jehowa Nauka. Tam masz jak pozyskać darmową energię. Ale stop jak odlać. Bo to jest szczególnie aktywny stop z germanu i tego. Germanu i magnezu. On się układa tak, tak, tak w krzyż się układa i tu są zalążki metaliczności. Tu są zalążki, a tu są, tu są głębiej, wyż, dalej zalążki metaliczności. No tak, tak to wygląda. Tu bliżej brzegu, a tu dalej. I to wysokości tutaj daje na to, że jak się odleje stop, to że te zalążki metaliczności będą tutaj od elektronu i protonów protonu. A tu nie elektrony, tak są protony. Tak są protony. Tu jest proton. Tu elektron. I tu elektron, i tu elektron. A na dole i z góry i z dołu są protony. Daje na to, że z góry na dół i jest takie ułożenie, bo jak nie, bo jak jest wysokości ułożony wysokości ten, w odlewie od wysokości ten. No, tu są proton, a tu elektron, a jak jest wysokości ułożony wysokości ułożony od wysokości ten elektronu, ten stop, o tutaj jest elektron, a tu proton, że są to kulki ułożone od elektronu do protonu, od elektronu do elektronu, czyli od elektronu do elektronu, te kulki, te zalążki metaliczności ułożone, to stop inaczej musi wyglądać. A jak jest od protonu do protonu, to stop wygląda tak. A jak działa stop w wysokości darmowej energii? Jak to działa w wysokości ten? To też znajdziesz na kanale moim wysokości Boże Jehowa Nauka, jak to w wysokości wygląda ten, <clears throat> no, uiszczenie się wysokości kwantowe, jak to wygląda od atomu. No, to wysokości stop musi być zrobiony tak, wąski, wąski, tutaj ten bok wąski, o tak, tak, wąski, tu szerokość, tu szeroki, tutaj te protony szerokie, żeby były, szerokie, żeby były, tu szerokość, żeby było na szerokość, na szerokość, żeby było.
Na szerokość, bo wysokości to daje napięcie duże, ale musi być wąski, żeby wysokości nie zakłócić wysokości napięcia wysokości, jakie z góry się uzyskuje tego stopu, a z dołu jakie się uzyskuje tego stopu, żeby nie zakłócić. To musi być wąskie tutaj, ta część. I atomy są ułożone tak, jak tutaj namalowałem, tak jak tu namalowałem. Są ułożone w tym stopie tak, jak namalowałem. No i tak to wygląda. A jakby coś byłoby od elektronu do protonu, to by musiało być tak stop odlany. Stop by musiał być tak, tutaj byłby środek atomu, tu by tak, na szerokość, na szerokość długą by mogło być, długość długą, a wysokości tutaj wysokości byłyby znowu ten. Nie, to by musiało być, jakby było tak, to by musiało być tak odlany stop. Tak odlany stop. Stop. Z boku byłyby wysokości elektrony i protony. Elektrony z boku byłyby, tu byłaby ta wąska część i na długość tak wysoko, tak, na taką długość. Tak musiałby być odlany stop. No. I to różności. Na dalszym ciągu tego filmiku dam przykład wysokości dla ułożenia proton-proton, że te kulki, te zalążki metaliczności są od protonu, że energia się pozyska od protonu do protonu, energia się pozyskuje, a nie od elektronu do elektronu. No, to taki przykład dam. Dam przykład. No to tak mniej więcej wytłumaczyłem, to będziecie wiedzieli, jak to działa. No, tu trzeba dobrze odlać stop wysokości. Buźka, buźka. No, trzeba dobrze, tak serduszko, trzeba dobrze odlać stop, <clears throat> żeby ta energia działała i to uzależnione jest wysokości na przykład, no, wschód, zachód, północ, południe wysokości. I jeszcze pomiędzy wysokości wschodnio-północna część, ten jeszcze przeprostokątne wysokości pomiędzy wysokości wschodem a północą, czy wysokości wschodem a południem wysokości się liczą wysokości, te też takie linie w tym odniesieniu. I to wszędzie inaczej stop trzeba odlewać. W zależności na którym miejscu się znajdujemy. No, buźka, buźka.
Cześć serduszko, teraz Ci objaśnię odlewy, jakie się robi wysokości ten, jak się robi odlew darmowej energii. Bo musi być wysokości od, jak z północy na południe, czyli daje Polska i dolne Stany Zjednoczone. Chyba Waszyngton to wypada. Ale tak się nie orientuję. Tak się nie orientuję i Stany Zjednoczone. <coughs> To odlew się robi taki, płaski, płaski. Odlew płaski. U Chińczyka, tak pod koniec Chin, czy tam Pekin wysokości, pod koniec Chin wysokości, pod koniec wysokości ten azjatyckiego, tak w środku azjatyckiego kontynentu, odlew się robi na prosto, tak. Tu są elektron, elektron, z lewej proton i z prawej też strony proton. Tak jest tutaj namalowane. No, tak jest tutaj namalowane. A tutaj jest NS, biegun SN, SN, a tu jest góra, dół, góra, dół. Góra, dół, elektron, elektron dolny, górny elektron i góra, dół. A tutaj w Rosji, pod koniec Rosji, jak się kończy kontynent wysokości rosyjski, czy tam w środku Rosji, to się robi taki odlew, tak prosto, prosto tej darmowej energii. A wysokości tutaj, tutaj wschód, na wschodzie wysokości ten, a wysokości między wysokości zachodem a północą i wysokości wschodem a południem, wschodem a południem, odlew się robi tak, tak na stojąco, tak płasko się robi odlew. To jest ten przykład, to nie jest ten przykład, to jest ten przykład i to jest wysokości, to jest początek Rosji, Moskwa, Moskwa, to tak pod skosem trzeba zrobić, tak pod skosem, tak pod skosem trzeba zrobić, 45 stopni, 45 stopni, bo atomy są tak ułożone, tam, tu, <clears throat> są tak ułożone atomy, atomy tak są ułożone, zamiast ułożone tak, że tutaj elektron, tu proton, tu elektron i tu dolny elektron, proton prawy i proton lewy, a tu wysokości elektron jest tak, Elektron i proton jest do góry. Tak, do góry jest elektron i proton. Tak na skos, to wysokości, żeby ten, to trzeba tak pod skosem zrobić i wtedy są proton, elektrony tutaj, dolny i górny. Dolny i górny. Tak pod skosem. A przyjemności Hiszpania, Hiszpania, Australia, Hiszpania, Australia, wysokości Hiszpania, Australia, to odlew się robi tak. Tak. Tak, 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 albo tak. A to już obojętnie, tak czy tak. No tak czy tak. No to są cztery możliwości takie robienia odlewów. Cztery możliwości robienia odlewów. Cztery możliwości robienia odlewów. To sobie zbadajcie, zbadajcie, gdzie, na jakim kontynencie, jaki odlew pasuje. No to będziecie umieli się uiścić do kierunków, gdzie co i jak jest uiszczone. No, buźka, buźka. Nie tylko jest wschód, zachód, północ, południe, ale jeszcze jest góra i dół. No. No to będziecie wiedzieli, co i jak wysokości. <coughs> No, dobra, buźka, buźka, to na tyle.